Więc jedziemy, czyli tutaj mamy trzy łuki do obudowania. Te narożne łuki, te pobrzeżne łuki przerobię, obuduję przerabiając po pięć słupków. I teraz w tym centralnym tak się zastanawiam właśnie, czy nie lepiej było przerobić albo półsłupek z narzuceniem, albo słupek. Teraz pokażę Wam w wersji ze słupkiem, zobaczymy, jak to będzie lepiej wyglądać. Czyli tak, najpierw pięć słupków. Pierwszy słupek, drugi słupek, trzeci słupek, zabudowujący ten łuk z pięciu oczek łańcuszka, to jest czwarty i piąty słupek. I tak będzie powoli nam ten kwadrat nabierał formy docelowej. Teraz zróbmy zamiast półsłupka z narzuceniem słupek, tutaj do wyboru jak będziecie woleli, o słupek, w tym łuku także po prostu tylko, tylko przeskoczyć do kolejnego i w kolejny łuk, ostatni na tej długości boku, zabudowuję znowu przerabiając pięć słupków na nim, czyli pierwszy, drugi, trzeci, czwarty i piąty. I w zasadzie mamy już tutaj kolejną długość naszego kwadratu. Rzeczywiście to schodzi mniej w dół, więc może lepiej byłoby po prostu pozostać przy słupkach. I teraz dochodzimy tutaj do narożnika, a w narożniku przerabiam sekwencję trzy słupki niezależne, czyli pierwszy, drugi, trzeci, czyli mamy trzy słupki, trzy oczka łańcuszka, to jest ten, te trzy słupki liczą się jeszcze do tej długości boku. Łuk narożny, którym zakręcam i już przeskakuję do tej kolejnej długości boku i w tym narożniku jeszcze trzy słupki, które już się liczą do kolejnej długości boku, czyli raz, dwa i trzy. Trzy słupki i zobaczcie, ta forma już się zarysowuje. Jak mówiłam, niekoniecznie jest to forma taka idealnie kwadratowa, ale to się fajnie łączy razem z kolejnymi kwadratami i już tutaj się kwadrat rośnie, powiększa, więc żeby go pokazać, o, muszę podnieść kamerę, więc jedziemy dalej.